Nie ma w nas w ogóle agresji. Wychodzimy na, na mecze tak naprawdę w trybie jednostajnym. Co widać, przyjeżdża drużyna, która tak naprawdę ma zalążek zespołu. Walczą, odpowiadają sobie i na nas to tak naprawdę w każdym meczu wystarcza. Wychodzimy, nie mamy żadnego pomysłu na grę. Mi jest osobiście wstyd po takim meczu. To wszystko. Myślę, że każdy bierze z nas odpowiedzialność e, za to, co, co widać na boisku. Tak samo jak i my, tak i trenerzy. I nie ma tu co zwalać winy na jedną, dwie osoby, czy tam na, na powiedzmy formację. Cała drużyna zawodzi od początku tak naprawdę tej rundy i ten mecz jedynie jest podsumowaniem e, tego. Przeplatamy dobre momenty, ale nie mieliśmy jeszcze dobrego meczu. E, I uważam, że, że, że w tym momencie zaczęła się naprawdę trudna walka o utrzymanie. Myślę, że musimy się oglądać, bo, bo, bo jeżeli tego nie będziemy robić, to obudzimy się z ręką w nocniku. A nie takie były założenia na tą rundę. E, I myślę, że jeżeli teraz jeszcze nie pojęliśmy tego, to musimy to pojąć, bo, bo naprawdę będą ciężkie mecze przed nami, zwłaszcza z takimi drużynami. Z, z takimi nie potrafimy grać. W sumie nie wiem, z jakimi potrafimy. Dlatego tak walczymy o utrzymanie i to będzie ciężka walka. Myślę, że czegoś brakuje w naszej drużynie. Czegoś takiego, że każdy, każdy każdego napędza, jeden drugiemu pomaga i to się przekłada właśnie na takie sytuacje boiskowe.
No, trochę to przyjemne było połączone z gorzkim smakiem porażki, bo tym bardziej ta porażka boli, że, że zaczynamy niestety patrzeć w dół, bo, bo ta walka o utrzymanie się zaczyna tak naprawdę już teraz, po tym meczu. No co do, co do mojego powrotu, to cieszę się, że tak naprawdę po siedmiu miesiącach po, po ciężkiej kontuzji wracam do, do pierwszego zespołu. No tylko mówię, niestety smutek mimo wszystko po tym meczu przeważa, bo, bo przegrywamy i to zespołem, z którym nie powinniśmy przegrać. Wydaje mi się, że w piłce wiek tak naprawdę nie gra, nie gra większej roli. Wiadomo, doświadczenie doświadczeniem, ale tak naprawdę wszystko rozgrywa się i w umiejętnościach, i w głowie i to zresztą już nie było widać na boisku, że tak naprawdę można wyjść z zawodnikami młodszymi i, i powalczyć, jak tak naprawdę no, wygrali z nami, więc nie byliśmy równorzędnym zespołem dla nich i pokazali nam, że rzeczywiście wiek w piłce tak naprawdę nie ma większego znaczenia, a, a jedynie zaangażowanie, umiejętności, odpowiednie cechy kondycjonalne na boisku.
Tak naprawdę no to ciśnie się na, na słowa tylko słowo smutek, bo tak naprawdę e, milczeliśmy w szatni, bo, bo nikt nie wie, co powiedzieć po, po takim meczu. Na pewno inaczej by to wyglądało, gdyby chociaż styl, styl naszej gry był dobry, a niestety tak dzisiaj nie było i niestety tylko smutek. Na pewno niestety już nie możemy walczyć co najmniej o punkt, a musimy walczyć o, o trzy punkty, bo, bo tylko to nam da spokojne, spokojne gdzieś tam patrzenie na, na tabelę, a na boisku tak naprawdę jest wszystko do poprawy, od, poczynając od formacji obronnej do, do atakującej, bo ani nie strzelamy bramek, a też je tracimy, więc tak naprawdę ciężko mi wymienić jedną rzecz, bo wszystko u nas niestety jest do poprawy, co, co mówię, dzisiejszy mecz również pokazał.